Hello, słuchajcie, ja urwałam tego vloga na tym, że sprzątałam. I w sumie to już mamy dzisiaj środę, ale to nic, dlatego że yy, zmontowałam vloga, więc się bardzo, bardzo cieszę. Dodałam TikToka, więc wracamy do żywych. Przeczytałam książkę, znaczy nie całą, ale yy, trochę właśnie jak uwolnić się z tego ciężaru dysfunkcyjnej rodziny i tą Jesteś cudem, to jest codziennie dobrze sobie czytać jakąś jedną lekcję. No, yy, no. No i ja właśnie sobie czytam tak po jednej lekcji tej książki. I słuchajcie, wczoraj byłam tak zestresowana, miałam tak zły dzień, że dzisiaj po prostu wstałam wcześniej, bo w ogóle metro nie działało w Warszawie mm, wczoraj. No i dzisiaj wstałam wcześniej, no bo z myślą, że pewnie będę musiała jechać tym autobusem, ale jednak nie, bo działa na odcinku tam do Świętokrzyskiej, chyba trochę dalej. Yy, więc wstałam i się porozciągałam, taką sobie jogę zrobiłam i powiem Wam, że czuję się naprawdę o niebo lepiej. Czułam się tak zestresowana, spięta, bardzo mnie ciało bolało i to jest super. Właśnie sobie przypomniałam, że mam pranie w pralce, więc muszę je wyciągnąć i chciałam Wam w ogóle pokazać, że ja sobie naprawdę pudełeczka robię i słuchajcie, patrzcie. Tutaj mam orzechy. Czekajcie, przykręcę Was. Tutaj, e, tutaj mam orzechy, trzydzieści gram brazylijskich, no bo e, słyszałam, że one są bardzo dobre ogólnie. E, tutaj mam nocną e, owsianeczkę e, i jeszcze muszę banana kupić. Tutaj jest e, skyr, płatki owsiane i e, ten pudding. A na obiadek mam e, ziemniaczki, fasolkę i takie wege mięsko. Yy, I powiem Wam, że naprawdę trzymam tą dietę, Michę. Liczę sobie teraz kalorie. Zaczęłam w ogóle liczyć kalorie. Już Wam mówię dlaczego. Dlaczego zaczęłam liczyć kalorie? A no dlatego, że po prostu yy, no już wprowadziłam te zdrowe nawyki i tak po prostu stwierdziłam, dobra, no nie mogę schudnąć i w ogóle tak obsesyjnie się bardzo ważyłam na wadze. I stwierdziłam, dobra, zacznę sobie liczyć te kalorie, już naprawdę koniec yy, z tymi myślami moimi i tak dalej, z zadręczaniem się. Po prostu będę więcej czasu yy, na to poświęcała, ale jeśli będę głodna, to nie ma nic przeciwko, przeciwko, nie mam nic przeciwko temu, żeby sobie coś zjeść więcej, żeby to właśnie było niezdrowe. I słuchajcie, wywaliłam wagę, wagę. W sensie tutaj sobie po, nie jest w łazience, żebym się nie ważyła. Będę się ważyła na przykład raz w tygodniu. Myślę, że to będzie tak optymalnie. Chociaż nie wiem, czy to nie jest za dużo. Może raz na dwa tygodnie byłoby lepiej, ale na razie będę raz w tygodniu. I słuchajcie, jest tutaj za szafą, bo naprawdę to już było kompulsywne moim zdaniem i to już było niezdrowe. I powiem Wam, że jest mi o wiele lepiej na psychice.
Właśnie mi przyszło powiadomienie, że doszła moja paczka, co tam jest? Białko! Białko, maślan sodu, erytrytol. W ogóle dla mamy yy, wzięłam, yy, znaczy ona sobie wzięła po prostu za swoją, za swój hajs oczywiście, yy, ten kolagen od Dane, bo była, słuchajcie, promocja minus pięćdziesiąt procent. I ten kolagen czterysta pięćdziesiąt gram od Dane kosztował sto dwadzieścia pięć złotych tylko. Ja jestem Januszem biznesu. I zamówiłam sobie białeczko z S F T, więc się mega cieszę i właśnie sobie po-, pójdziemy. Yy, paczkomat mam w sumie pod domem praktycznie, także mega się cieszę, bo i właśnie dzisiaj mam dzień treningowy i jestem przed siłownią, słuchawki mi się ładują, później właśnie za chwilę podłączę telefon, mam tylko dwadzieścia pięć procent. Kupiłam truskawki, więc jeszcze pysznego szejka, yy, sobie zrobimy, także super. A no i oczywiście białeczko po siłowni wiedzie, no po prostu, no czy może być pięknie, piękniej. Mamy paczkę, więc możemy iść do domu. Jezu, tak się cieszę. Właśnie to jest z Fit Woman było to, e, Boże, ten kod minus pięćdziesiąt. I super, w ogóle jest mega ciężka, bo to prawie z kilo białka, słuchajcie. I jeszcze w promocji było z krem. Jezu, mamy paczkę, otwieramy! Hopa, Fit Woman teraz jestem. Nie no, staram się naprawdę, słuchajcie, tak nawyki zmieniłam, że to jest jakiś hit. Już tak dawno się dobrze nie odżywiałam. Tak jak ja dbam teraz o tą michę, żeby była, wiecie... Mm, dostałam specyfikację sprzedaży. Erytrytol, tak jak, yy, nie wiem czy mówiłam, ale erytrytolik. I słuchajcie, on był, w ogóle coś cie-, aha, chciałam to upuścić, a to, to, to jest ten, y, krem, myślałam, że to nie. Dobra, nieważne. Erytrytol, słuchajcie, tu jest pół kilo i on kosztował z dwudziestu pięciu na dwanaście pięćdziesiąt. I teraz jestem ciekawa, jaka tu jest data, słuchajcie, tego Cola Rose. E, jaka jest data? E, o, dwa tysiące dwudziesty siódmy, więc spoko. No i słuchajcie, tu jest sto pięćdziesiąt gram razy trzy było.
Proszę bardzo, w ogóle bardzo ładne opakowania. Jezu, ale szczerze to jest mega. Bez promocji to jest bardzo drogie, ale z promocją się opłacało, no nie powiem, że nie. trzysta gram ogólnie, o, takie pudełeczko dwieście złotych kosztowało, bo to się opłacało czterysta pięćdziesiąt wziąć za sto dwadzieścia pięć złotych. Na ile się tego bierze? Fajne, chciałabym, tylko to jest wołowe i tutaj mam taką, wiecie, konflikt moralny mam, że tak powiem. Dalej tutaj, to co chciałam wyrzucić, oczywiście. O Jezu! Nutlow i to było, słuchajcie, za złotówkę z tym białeczkiem. Prawie kilo białka. Życie jest piękne i to ciasteczkowe. Mam nadzieję, że dobre. No i oczywiście maślan sodu i powiem Wam, maślan sodu i kefir, no i zdrowe odżywianie. I moje problemy z brzuchem są o wiele mniejsze, naprawdę. Ja, ja mam duży brzuch, bo ja jestem, umówmy się, otyła, ale... Znaczy, no, no mam nadwagę, ale maślan sodu, to co mi się robiło, moje gazy w brzuchu, po prostu rozwalało mi brzuch cały od środka. Mam o wiele mniej tego. Dobra. Także to by było na tyle. Dzień dobry moi kochani, jedziemy do Radomia na pazy. Patrzcie, jakie ja mam pazy. Moje pazy są w opłakanym stanie. Zacznijmy od tego, że byłam modelką yy, na paznokcie i ja nie wiedziałam, że to będzie aż tak źle wyglądać. Więc jakby to jest trochę moja wina, znaczy nie trochę, tylko bardzo, ale też ta dziewczyna miała oszukane jakby zdjęcia na Facebooku, bo miała tylko przedłużonych paznokci, a stwierdziła, że na naturalny nie umie robić żeli. Nie poinformowała mnie o tym wcześniej, ale już mniejsza o większość, po prostu jedziemy na paznokcie do Radomia. A dlaczego do Radomia? Bo tam jest moja bestie, która robi pazy i ona zrobi to najlepiej po prostu. Także się już nie mogę doczekać. Nie wiem, powiem Wam, że mi trochę chodzą czarne paznokcie po głowie. Wiem, że mamy lato, ale w sumie dlaczego by nie? Więc rozmyślam nad czarnymi. No bo w sierpniu mamy chrzciny Laury, więc pomyślałam, że fajnie by były czerwone wtedy. A teraz jakoś nie mam moodu na czerwony. Mam nadzieję, że ma czarny lakier, jeśli nie, no to będziemy kombinować. Ja powiem Wam, że niby jestem minimalistką, ale czasem mi coś odwala i lubię coś na paznokciu, więc zobaczymy. Wiem, że będzie miała dużo pracy, bo będzie musiała mi wszystko zdjąć, także Let's go do Radomia. Najpierw jedziemy do pracy. Jestem mega zmęczona dzisiaj. Spałam tylko pięć godzin i oglądałam mi wszystko zdjąć. Także let's go do Radomia. Najpierw jedziemy do pracy. Jestem mega zmęczona dzisiaj. Spałam tylko pięć godzin i oglądałam północy Squid Game. Od jedzenia jesteś ważniejsza ty, więc pokaż, jaka jesteś piękna! Mój uśmieszek kochany. Kamerę ciocia wyciągnęła, bo tak ładnie wyglądasz i tak słodziutko w tym bujaku. A patrzcie, tutaj moja siostra zrobiła krokiety. Bardzo ładnie wyglądają, są bardzo duże, a ja jestem bardzo głodna, więc idealnie. Słuchajcie, no jestem już w domu, jest kolejny dzień. Patrzcie, jakie, no pokazywałam wam wczoraj, jestem właśnie przed kąpaniem. Ale Boże, patrzcie, to jest po prostu talent. Moja przyjaciółka ma zajebisty talent. No, wow, no wow, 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 wow. Piękne zrobiła mi te paznokcie, naprawdę są cudowne. I lakier jest od Dane, ale no piękny, naprawdę w ogóle piękny kolor, to jest raz. Dwa, miałam ochotę na czarny, ale jej się czarny już skończył. I to była kolejna kosmetyczka, znaczy kosmetyczka, kolejna dziewczyna, która miała problem z tym, żeby mi czarny robić. To jest moja przyjaciółka, no ale hello. No i taki mam mood miałam. Ale dobra, mam czerwony, jest też super. Jestem teraz sama w domu z Laurą i Boże, ona mi zasnęła, jak ją karmiłam. I ja muszę wam pokazać, jaka ona jest słodka. Ona już ma cztery miesiące, czy wy to czajcie, że ja dopiero co nagrywałam, że moja siostra jest w ciąży i tak dalej, że no wiecie, tak za dużo o tym nie mówiłam, ale jednak coś tam wspominałam na kanale i teraz już to się wydarzyło. W ogóle dzisiaj zrobiłam jeszcze jagodzianki z twarogu, ale nie nagrywałam, bo robiłam to szybko. Patrzcie, jakie mam słodziaki dwa. Poczekajcie, poczekajcie, ja muszę się tutaj wyplątać z tych kabli. Spójrzcie. Co to za słodziaczki? Dzień dobry. Jeszcze jest drugi słodziaczek, o tutaj. Proszę bardzo. Czy będę widzieć moją mordkę? Nie będzie widzieć jej mordki. No ale w każdym bądź razie mam dwa malutkie kotki. I słuchajcie, ja zabieram się za montowanie filmu. Dziękuję wam za oglądanie tego vloga i widzimy się w kolejnym. Pa!